Cześć, kosmiczni podróżnicy! Witajcie na kanale, gdzie odkrywamy nie tylko sekrety wszechświata, ale i samego czasu. Dziś czeka Was temat, który zakręci w głowie nie tylko laikom, ale też doświadczonym naukowcom. Dlaczego właściwie starzejemy się inaczej we wszechświecie? Jeśli fascynuje Cię fizyka, kosmologia, filozofia i science fiction, nie zapomnij dać lajka, suba, dzwoneczka i udostępnić ten film znajomym. To materiał, do którego ludzie będą wracać przez lata. Napisz w komentarzu, gdybyś mógł, mogła wpływać na swoje starzenie, wolał byś żyć na Ziemi, czy podróżować przez galaktykę z myślą, że za parę lat świat wokół będzie już zupełnie inny, a gdzie chciał, byś zatrzymać czas. Czas. Największa zagadka wszechświata. Zacznijmy od prostego pytania. Czym właściwie jest czas? Dla jednych to liczba na zegarze, dla innych nieubłagana rzeka płynąca tylko w jednym kierunku. Dla fizyków zaś czas jest po prostu kolejnym wymiarem, jak długość czy szerokość. I właśnie przełomowe odkrycie Einsteina sprzed ponad 100 lat udowodniło, że czas nie jest uniwersalny i niezmienny. Każdy z nas doświadcza go trochę inaczej, w zależności od tego, gdzie jest i jak się porusza. Einstein i narodziny czasu względnego. Gdy Albert Einstein w 1995 roku przedstawił szczególną teorię względności, a w 1915 roku ogólną teorię względności, wywrócił do góry nogami całe dotychczasowe rozumienie rzeczywistości. Nagle okazało się, że czas nie jest taki sam wszędzie. Co to oznacza? Szczególna teoria względności. Im szybciej się poruszasz względem innych, tym wolniej płynie dla ciebie czas, tak zwana dylatacja czasu wynikająca z ruchu. Ogólna teoria względności. Im silniejsza grawitacja, tym wolniej płynie czas, tak zwana grawitacyjna dylatacja czasu. Z tego wynikają niesamowite paradoksy i zjawiska, które mają realny wpływ na naszą technologię, naukę, ale też na samą istotę starzenia się. Paradoks bliźniąt. Eksperyment, który zmienia spojrzenie na wiek, chyba najsłynniejszy eksperyment myślowy, to paradoks bliźniąt. Wyobraź sobie dwa identyczne bliźniaki. Jeden zostaje całe życie na Ziemi, drugi leci rakietą blisko prędkości światła do odległej gwiazdy i wraca. Przy spotkaniu bliźniak astronauta jest młodszy, choć oboje według swoich zegarków przeżyli tyle samo lat. Fizyka stojąca za tym, z punktu widzenia ziemskiego obserwatora, czas na szybko poruszającym się statku płynie wolniej. Dla podróżnika minęło mniej czasu, choć z jego perspektywy wszystko działo się normalnie. To nie tylko teoria, efekt ten pojawia się u wszystkich szybko poruszających się zegarów, satelitów GPS, cząstek w akceleratorach, zegarów atomowych w samolotach. Grawitacyjna dylatacja.
Kiedy grawitacja spowalnia twoje starzenie, ogólna teoria względności mówi, że czas płynie wolniej tam, gdzie grawitacja jest silniejsza. W polu grawitacyjnym planety czas płynie wolniej niż daleko w przestrzeni, z dala od masywnych obiektów. Przy powierzchni Ziemi starzejesz się nieco wolniej niż na szczycie góry czy w samolocie. Na skraju czarnej dziury, horyzont zdarzeń, możesz praktycznie żyć wiecznie. Czas niemal się zatrzymuje. Praktyczne skutki, satelity, GPS. Ich zegary atomowe trzeba stale korygować, bo są dalej od środka Ziemi. Słabsza grawitacja, ili czas biegnie szybciej, a jednocześnie poruszają się z dużą prędkością, co spowalnia czas. Bez tych poprawek GPS zgubiłby się już po kilku godzinach. ISS, astronauci i milisekundy młodości. Możesz zapytać, a jak to jest z prawdziwymi astronautami? Na ISS łączy się prędkość 28 tysięcy km i wysokość 400 km nad Ziemią. Astronauci dzięki prędkości starzeją się o 0,01 sekundy mniej przez pół roku, bo ruch spowalnia im czas. Z kolei słabsza grawitacja działa odwrotnie. Czas lekko przyspiesza. Efekty prawie się znoszą, ale precyzyjne pomiary pokazują, że te milisekundy są mierzalne. Po roku na ISS jesteś odrobinę młodszy od swojego bliźniaka na Ziemi. Na co dzień nie ma to znaczenia, ale w kosmosie, gdzie grawitacja czy prędkość są ekstremalne, różnice mogą być ogromne. Gdzie różnice są olbrzymie? Czarne dziury i prędkość światła. Czarna dziura. Gdy czas niemal się zatrzymuje, czarne dziury mają ekstremalną grawitację. Jeśli krążysz tuż przy horyzoncie zdarzeń, twój czas niemal się zatrzymuje. W praktyce, gdybyś spędził godzinę na orbicie tuż nad horyzontem czarnej dziury, na Ziemi mogłoby upłynąć 1000 lat. Podróż z prędkością bliską światłu. Jeśli poruszasz się z prędkością 99,9% prędkości światła, twój czas zwalnia tak bardzo, że na Ziemi mija 100 lat, tobie tylko kilka dni. Kombinacja obu efektów teoretycznie można połączyć grawitacyjną i ruchową dylatację. Na przykład statek okrążający supermasywną czarną dziurę, poruszający się bardzo szybko, znajdowałby się w bańce spowolnionego czasu. Idealne miejsce, jeśli chcesz przeskoczyć do przyszłości. Wpływ na podróże międzygwiezdne i przyszłe cywilizacje. Co to oznacza dla ludzkości i planów wypraw międzygwiezdnych? Statek międzygwiezdny lecący blisko prędkości światła. Dla załogi podróż do odległej gwiazdy może trwać na przykład 10 lat, podczas gdy na Ziemi minie 1000 lat. Po powrocie załoga jest gościem z przeszłości. Kolonie na planetach o różnej grawitacji. W długiej perspektywie mogą powstawać różnice wieku populacji.
Na Jowiszu czas płynie nieco wolniej niż na Marsie. Cywilizacje przy gwiazdach neutronowych lub czarnych dziurach. Tam czas płynie tak wolno, że mieszkańcy mogą przeżyć całe epoki wszechświata. Popkultura. Gdzie to widzieliśmy? Interstellar 2014. Godzina na planecie przy czarnej dziurze to 7 lat na Ziemi. Scena jest fizycznie poprawna, bazuje na obliczeniach noblisty Kipa Thorna. Planeta Małp. Bohater podróżuje w kosmosie, wraca na Ziemię, która jest już o tysiące lat starsza. Efekt dylatacji czasu przy ruchu relatywistycznym. Star Trek Doctor Who. Motyw podróży w czasie i względności czasu przewija się regularnie, choć często uproszczony. Prawdziwe eksperymenty i pomiary. Eksperyment Hafele-Keatinga 1974. Cztery zegary atomowe poleciały samolotem dookoła świata. Cztery zostały na Ziemi. Po powrocie czasy różniły się dokładnie tak, jak przewidywała teoria względności. Superdokładne zegary atomowe. Dziś potrafimy zmierzyć różnicę upływu czasu między parterem a szczytem wieżowca. To kilka nanosekund rocznie. Satelity GPS. Codziennie ich zegary są korygowane pod kątem efektów relatywistycznych. Jak to się ma do naszego starzenia się biologicznego? Możesz zapytać, czy naprawdę będę młodszy biologicznie? Tak! Z punktu widzenia twojej biologii wszystko działa normalnie. Komórki, metabolizm, starzenie mentalne, wszystko odpowiada twojemu przeżytemu czasowi. Różnica jest w wieku względem innych. Jeśli polecisz na misję z prędkością światła, po powrocie na Ziemię twoi rówieśnicy mogą już dawno nie żyć, a ty wciąż będziesz młody według własnego czasu. Ekstremalne hipotezy. Eliksir młodości, nieśmiertelność i podróże w przyszłość. Z punktu widzenia fizyki można zatrzymać starzenie. Wystarczy znaleźć dostatecznie silne pole grawitacyjne lub poruszać się odpowiednio szybko. To jednak przekracza nasze technologiczne możliwości i wytrzymałość ludzkiego ciała. Czarna dziura cię rozerwie, prędkości bliskie światłu nie wytrzyma żadna materia, jaką znamy. Gdybyśmy mieli technologię spowalniającą czas lokalnie, ktoś mógłby przeżyć tysiące lat w jeden dzień. W przyszłości, gdzie wszystko wokół już się zmieniło. Jak to się odczuwa? Subiektywne przeżywanie czasu. Dla astronauty, który podróżuje przez kosmos z wielką prędkością, wszystko wydaje się normalne, subiektywnie starzeje się tak samo jak na Ziemi. Dopiero po powrocie okazuje się, że świat wokół zestarzał się dużo szybciej. To jak lot samolotem dookoła świata, to subiektywnie nic się nie zmienia, ale obiektywnie może cię dogonić inna generacja. Co by było, gdyby ludzie nauczyli się sterować czasem?
Wyobraź sobie cywilizację, która potrafi budować generatory grawitacyjne lub poruszać się z prędkościami bliskimi światłu. Mogliby skakać w czasie do przyszłości, śledzić rozwój wszechświata, być świadkami końca gwiazd i galaktyk, podczas gdy im samym minęłyby dni czy tygodnie. Dylatacja czasu na różnych ciałach w Układzie Słonecznym. Ziemia. Silniejsza grawitacja niż Mars, słabsza niż Jowisz. Czas biegnie tu złotą średnią. Mars. Mniejsza grawitacja i jego czas biegnie trochę szybciej. Jowisz. Silna grawitacja i czas biegnie wolniej, ale efekt jest minimalny. Gwiazda neutronowa. Dylatacja ekstremalna. Teoretycznie możesz obserwować koniec wszechświata w swoim życiu, jeśli przeżyjesz warunki tam panujące. Największe paradoksy i fascynacje dwóch ludzi, którzy wychowali się razem, po różnych kosmicznych podróżach może się spotkać i mieć zupełnie inny wiek, choć subiektywnie przeżyli tyle samo dni. W ekstremalnych warunkach możesz być wiecznie młody, ale tracisz kontakt ze światem, który znałeś. Czas nie jest uniwersalną stałą, to zmienna, która definiuje nasze starzenie, relacje i postrzeganie rzeczywistości. Pytania do widzów i engagement. Chciałbyś podróżować w czasie, nawet jeśli to oznacza opuszczenie wszystkiego, co znasz? Gdybyś mógł, mogła zatrzymać swoje starzenie, co byś zrobił? A myślisz, że ludzkość naprawdę kiedyś wyruszy w międzygwiezdne podróże i stanie się podróżnikami w czasie? Jak zmieniłoby się społeczeństwo, gdyby różnice w upływie czasu były powszechne? Jaki jest twój ulubiony film lub książka o dylatacji czasu? Pisz swoje pomysły, pytania i teorie w komentarzach. Na najciekawsze odpowiem w specjalnym odcinku. Cliffhanger na kolejny odcinek. W kolejnym filmie zbadamy następny fenomen. Czy istnieją jakiekolwiek granice prędkości, które można przekroczyć? Czy prędkość światła to naprawdę limit wszechświata? A co by się stało, gdyby udało się ją pokonać? Dzięki, że oglądałeś aż do końca. Jeśli fascynuje Cię fizyka, kosmos, czas i te wszystkie kosmiczne zagadki, daj lajka, suba, dzwoneczek i podziel się tym filmem dalej. Nie przegap kolejnych odcinków, bo czas we wszechświecie nigdy nie śpi, a ty też nie, jeśli chcesz poznać wszystkie jego tajemnice. I pamiętaj, czas to iluzja, ale twój komentarz pod tym filmem zostaje na zawsze. Widzimy się następnym razem w rzeczywistości, gdzie wiek może być tylko liczbą, jeśli zagrasz z czasem według własnych zasad.